Póki co zapraszam wszystkich do uczestnictwa w naszym ruchu społecznym, który odmieni oblicze Polski. Jest to już akcja dość szeroka, już odczuwam pierwsze problemy z tym związane, ale proszę Państwa, poradzę sobie spokojnie. Gdy dojdziemy do władzy, to my te kontakty odbudujemy, a produkty ze wschodu będą na naszym terenie i będą tanie. Nawet gdyby miały być za pośrednictwem firm amerykańskich w pierwszym okresie. Dogadamy się w taki sposób, że nawet gdy teoretycznie nie będzie wolno, to amerykańscy pośrednicy nam te produkty w odpowiednio niskiej cenie, porozumiemy się z Rosją, dostarczą i wyjdziemy z tego kryzysu. Zapewnimy nam tanią energię i gospodarnie będziemy rządzili krajem. Nie będziemy takich głupot tolerować jak te remonty gabinetów wtedy, kiedy nas na to nie stać. Później już oczywiście nas na to będzie stać. Jesteśmy ruchem, który nie dzieli Polaków. To jest bardzo ważne. Pierwszy, nie było takiego projektu, proszę Państwa. System dwoi się i troi, żeby nas wszystkich podzielić na różne kategorie, podstawiając nam liderów. Jesteśmy pierwszym ruchem, pierwszym ugrupowaniem, które nie dzieli Polaków. Bierzemy wszystkich. Oprócz oczywiście wodzicieli, no chyba że zmądrzeją i się nam tym ideałom szczytnym równości wszystkich podporządkowują. No to wtedy nie ma problemu. No to są mile widziani, zagospodarujemy ich. A póki co będziemy walczyć tylko i wyłącznie dlatego, żeby ich elektorat zrozumiał. Dlatego będziemy, ja będę prowadził konstruktywną krytykę. To nie będzie taka chamska walka jak pomawianie, oczernianie, to w czym się właśnie lubują ci, którzy chcą nas podzielić. Dlatego zapraszam Państwa, tu jest numer telefonu do uczestnictwa w naszym ruchu. Zgłaszajcie się, podawajcie swoje dane. Będziecie uczestniczyć razem z nami w różnego rodzaju projektach, działaniach. Powolutku już organizujemy struktury wojewódzkie. Jest nas coraz więcej. Ja jestem bardzo zadowolony, że przekrój osób, które się zgłaszają do działania w naszym ruchu, no, napawa optymizmem. To są, proszę Państwa, ludzie na poziomie, ludzie, którzy coś mogą, bardzo mało oszołomów. Jeżeli nawet tacy się trafiają, miałem tam jakąś rozmowę telefoniczną, komuś się ktoś nie podobał na spotkaniu, to proszę Państwa, to kwestia czasu. Są ludzie, którzy przychodzą do nas z różnych organizacji. Tam w tych organizacjach byli poddani pewnej presji psychologicznej. Da się człowieka przywrócić i wszyscy będziemy z siebie zadowoleni. Spokojnie, troszkę mówię szyfrem, ale wybaczcie mi Państwo.